Jeden dzień w muzeum. No, w innym muzeum, nie tam, gdzie są różne rzeczy, tam, gdzie są kości dinozaurów i takie coś, a tam, gdzie są statuetki Hitlerów i takie coś. Proszę pani, a co to jest za... Czemu on trzyma mikrofon i trzyma się za... Nie za dupę, a za jaj. Ty co, nie wiesz go? No, jeszcze raz zobacz na niego. Nie wiem. To jest legendarny muzykant o pop muzyce. Okej, a proszę pani, możecie, może zrobię wasze zdjęcie? No okej. Nie, zróbcie tak rękę, jakby na was świeciło słońce, okej? I otwórzcie buzię. Zróbcie jakby wykrzyczycie. No już? No. No ja pokażę, a na czemu taka poza? A zobaczcie tam. Hitler? Nie, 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 nie. To jest prawdziwy Hitler? Nie. Kurde. Jestem prawdziwym Hitlerem. Nie, niczym nie strzelam, no kurde, biję patrona. Nic nie ma? Kapitanów? Jest. Odwieźcie mnie do szpitala, proszę. Ty będziesz płacił za operację. No kurde, ja wam życie uratowałem od... Chcecie, żeby ja umarła. Teraz to jest też legendarny człowiek. Proszę zrobić jego statuetkę i zabierzcie go. Wy co, kurde? Się. Ja nie jestem żywy. Kurde, to jest mój. Kurde. To jest nóż. Ech.
Jej kur... życie uratowałam, a ona co? Nie zabić chce. Stań tak. Aha, gówno. Tak, tak, tak! Zrobiliście statuetkę Hitlera. Czemu ty robisz Michaela Jacksona? Ja nie to chciałem zrobić. Nieważne. Jak twoja klasa się nazywa? Szkoła 15, klasa 7C. Okej. Czekamy. Super, jaka teraz jest godzina? Zobacz. Zobacz. 20, 21:20. Co my tutaj robimy jeszcze? Co chcecie, żeby my tutaj stali jak Michael Jackson i potem kurde... Albo jak Hitler? Gdzie jest mój pistol? Pistol. Dawaj, dawaj, dawaj. Pronto. Vieni. Ja. Hitler, masz. Duszę cię. Nie, nie tak, nie zabiję. Trz, trz, trz. Mnie prawie tak zabili, ale w dupę mam ciebie. Dobrze, że mam na telefonce, jeśli mam taką rzecz, mogę palić papierocha. Zapalić papierosy, dajcie mi spokój. Tutaj jest kurde 500 milionów mikroelementów, za których można dostać raka. Mam umarł Esa. Żartuję, mam, nie mam takiego czegoś na telefonie. Jakby co, możesz nawet zobaczyć. Sobie, on zrobili papieroch. Bierzemy. Alaki koji. Strzeliłem jajcami? Nie mam jajc.
Okej. Jeden, jeden, no. Dzień dobry, ja nie mam jajec, możecie przyjechać w muzeum. Jak nazywa się to muzeum? Jędunczanki? Jędunczanki. Jesteśmy koło statuetki Hitler. Okej, zaraz przyjdziemy. A co u ciebie jest? Nie mam jajc. Mówię wam już po setny raz. Nie mam jajc. Jajc nie mam, nie mam jajc, nie mam jajc. Okej, okej. Ja teraz sikam chyba krwią. Jak siki lecą. O kurde, to krew. Do widzenia. Nie, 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 nie. Fajnie, nie mam jajc, nie mam krwi. Sobie nie mam krwi, to wtedy nie mam życia. Dobra, moje serce robi ten krew, więc. Kurde. Nie mogę wstać. Nie mogę wstać. Nie mogę wstać. Na pomoc. Nie. Czekamy. Nie, tak się kocham Hitler. Zrobiłem Hitlera S. Nie mam właściwie na swoim ciele. Mogę tylko jakoś rękoma coś robić, ale nogami, głową nic. No głową mogę tak. Ale jeszcze jakby do góry i na dół nie. No bo. Do widzenia. Do widzenia.